No siemanko, dzień dobry, witam serdecznie na kolejnej części serii Kompendium Wiedzy o DeFi. Dzisiaj zajmiemy się bridge'ami, czyli pomostami dla tokenów między różnymi sieciami blockchain. Obecnie istnieje pewien problem w strefie kryptowalut. Różne blockchainy nie mogą się zbytnio ze sobą komunikować. Na szczęście istnieje już szybkie rozwiązanie, jakim są wrapowane tokeny i mosty. O wrapowanych tokenach mówiliśmy sobie ostatnio w tym tutaj wideo. Wrapowane tokeny pozwalają Ci korzystać z monet i tokenów na innych blockchainach, na przykład tokenizowane BTC na Ethereum. Wraz z rosnącą liczbą blockchainów w strefie krypto udostępnianie tokenów między różnymi sieciami bywało wyzwaniem. Niektóre projekty rozwiązują ten problem, budując mosty między sieciami, aby ułatwić transfer tych aktywów. Jak działa taki most? Podczas przenoszenia tokenów przez bridge nie nastąpią żadne zmiany w podaży tokenów w obiegu, ponieważ tokeny, które opuszczają jedną sieć, są blokowane, a ta sama liczba tokenów zostanie wymintowana w drugiej sieci, tak jak tokeny pegowane na zasadzie 1 do 1. Podczas przenoszenia tych tokenów z powrotem, te pegowane zostaną spalone, a te pierwsze po prostu zostaną odblokowane. Elementy mostów. Tutaj wchodzimy w technikalia. Więc monitorowanie. Zwykle istnieje wyrocznia, walidator lub przekaźnik, który monitoruje stan w łańcuchu źródłowym, ponieważ musimy wiedzieć, ile konkretnie tokenów znajduje się na tym łańcuchu. Przekazywanie komunikatów. Po odebraniu przez wyrocznię zdarzenia informacje z łańcucha źródłowego muszą zostać przesłane do łańcucha docelowego. Później następuje podpisywanie, czyli informacje wysłane do łańcucha docelowego muszą zostać podpisane kryptograficznie. Konsensus. W niektórych modelach wymagany jest konsensus między podmiotami monitorującymi łańcuch źródłowy w celu przekazania tych informacji do łańcucha docelowego.
Uff, to było ciężkie. Większość mostów jest scentralizowana, czyli posiada jednostkę, która zarządza mostem i trzyma ich fundusze. Most to pośrednik, który często pobiera opłaty. Warto jest pamiętać, że jeśli przenosimy jakieś tokeny przez most, to dobrze by było mieć token natywny, czyli ten token, w którym opłacamy transakcje na danym łańcuchu, ponieważ często takie opłaty pobierane są po dwóch stronach. Więc warto jest mieć chociaż cząstkę takiego tokena natywnego zostawionego po drugiej stronie sieci, po to, żeby móc odebrać te tokeny przesyłane nam przez bridge. Bridge jest również słabym ogniwem i może być celem dla ataków hakerskich, co ostatnio miało miejsce kilka razy. Pierwszym, ostatnim bardzo dużym hakiem był hack Wormhole. Wormhole jest to bridge, który przynosi tokeny głównie z łańcucha Solana na Ethereum lub w drugą stronę, ale również komunikuje on się z łańcuchem Cosmos, jak i również ze wszystkimi projektami stworzonymi na Kosmosie. Więc haker znalazł dziurę i udało mu się wyprowadzić ponad 360 milionów w Ethereum. Kolejnym i chyba największym hakiem, jeśli chodzi o całe kryptowaluty, nie tylko o mosty, był ostatni exploit na łańcuchu Ronin. Ronin jest to łańcuch poboczny Ethereum, który głównie obsługuje grę Axie Infinity. Stamtąd akurat udało się wyprowadzić ponad 600 milionów dolarów. Dobra, a my lecimy dalej. Multi-chain Bridge. Jest to mokry sen każdego, komu zdarzyło już się przerzucać jakieś tokeny z jednej sieci na drugą, więc istnieją mosty łączące wiele sieci blockchain, jak i również nakładki lub agregatory mostów, takie jak na przykład RANGO Exchange, który łączy już ponad 8 łańcuchów i wciąż dochodzą nowe. Jeśli jesteście ciekawi, czym jest RANGO Exchange, to możecie tutaj sprawdzić ten materiał. Na RANGO Exchange również trwa akcja airdropowa. Należy tam po prostu wykonywać transfery między sieciami Terra, Cosmos i Juno. Jak dobrze pamiętam, to ta akcja trwa do jesieni. Rango Bridge, bardzo fajne narzędzie. Lecimy dalej. Zalety, jak i wady mostów. Więc zalety. Bridge przede wszystkim dają płynność oraz wspomagają interoperacyjność, jak i funkcjonalność naszych tokenów. Ze względu na to, że nasze tokeny często generują bardzo wysoki yield gdzieś na jakiejś innej sieci i my bardzo chcielibyśmy się tam dostać, dlatego właśnie potrzebujemy takich mostów. Wady. Oczywiście centralizacja, co jest bardzo słabym punktem, jeśli chodzi o mosty. Niski poziom bezpieczeństwa, właśnie o tym mówię, prowizje, jak i limity. Często takie mosty mają problemy z płynnością, więc nie możemy wymienić sobie na dużej ilości tokenów z jednej sieci na drugą. Dobra.
I tutaj mamy taką mapkę. Są tutaj różne mosty, których możemy używać. Więc na przykład, jeśli chcielibyśmy przerzucić nasze tokeny z łańcuchów Polkadot na łańcuch Ethereum, wtedy używamy Snowbridge albo ChainSafe. Do łączenia Polkadot z Bitcoinem możemy na przykład użyć Interlay. Tutaj mamy kilka mostów, których możemy użyć do przerzucenia Bitcoina właśnie na sieć Ethereum. I tutaj mamy Gravity Bridge i Terra Bridge, który pomaga nam przerzucić tokeny z Ethereum na Cosmos i na Terra Blockchain. Używając Wormhole możemy przerzucić nasze tokeny z Cosmosa Ethereum na przykład na Solanę lub na Avalanche. Tutaj są generalnie takie bridge, które mają bardzo dużo połączeń. Moim zdaniem łańcuchy to jest bardzo słaby punkt, jeśli chodzi o całą technologię i na pewno w przyszłości nie będzie to działać tak, jak to wygląda teraz. Moim zdaniem blockchain miał nas łączyć, a nie dzielić. Zresztą już pojawiają się projekty typu Layer Zero, które wspomagają komunikację między różnymi sieciami. O Layer Zero na pewno również pojawią się materiały na tym kanale. I to by było na koniec. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o DeFi, to zapraszam na moją grupę Discord. Link do grupy Discord jest w darmowym e-booku. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie. To by było na tyle. Zostaw jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!
Baby, all that I want is for you to hold me. Oh, baby, kiss me and tell me that you'll stay the night. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby.